Witam kochani serdecznie, zapraszam na przepyszne kotlety z kaszy. Zwłaszcza kiedy nudzi Was taka kasza polana sosem, to będzie świetna alternatywa dla urozmaicenia, polecam. U mnie tutaj kasza jęczmienna, ale sprawdzi się także z kaszą gryczaną bądź kaszą jaglaną. Do tego jeszcze dodaję grzyby leśne, ale wystarczą pieczarki. Pieczarki najlepiej podsmażyć z cebulą. Tutaj ja te grzyby dodaję do kaszy razem z tą kaszą, będę je gotować. 3/4 szklanki suchej kaszy i około 2 szklanek wody. Gotuję około 13-15 minut. W trakcie podsmażę cebulę na niewielkiej ilości tłuszczu. Pod koniec dodam jeden starty czosnek. Po wystudzeniu kaszy z grzybami, grzyby wyjmę osobno, je posiekam i zaraz je dodam z powrotem do kaszy i pozostałe składniki, jak ta cebula wcześniej przygotowana. Dla wzbogacenia zawartości białka dodałam jeszcze 2 całe jajka gotowane na twardo, pokrojone w kostkę. Dodałam też troszkę szczypiorku, bo akurat miałam szczypiorek lub inna zielenina, jaką lubicie. Sól, pieprz, no i inne przyprawy. Jedno całe jajo, tak jak się dodaje zazwyczaj do kotletów, to jajo tutaj nam dobrze zwiąże wszystkie składniki, żeby były jeszcze lepiej związane. Dodaję taką porządną łyżkę bułki tartej lub dwie mniejsze. Takie kotlety są dosyć kleiste, więc lepiej formować je na przykład przy pomocy 2 łyżek lub przy zwilżonych olejem dłońmi. Wtedy łatwiej je uformować i tylko obtaczam już w bułce tartej bez białka. Obsmażam z każdej strony na rumiano, nieco krócej niż zwykłe kotlety z mięsem. Prosty, ale wyśmienity dodatek do sałatek, polecam. Życzę, kochani, smacznego. Pozdrawiam, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.